Ona jest nową niewiastą, która naprawiła to, co zniszczyła pierwsza Ewa. Jako czcigodna córka Syjonu złączyła swoje modlitwy z głosami praojców i sercem przyjęła Mesjasza, którego Izrael oczekiwał. Jest ona ubogą i pokorną służebnicą, z której narodziło się słońce sprawiedliwości, Twój Syn, a nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze Święty, pokornie Cię błagamy, spraw, niech Twoi wierni, którzy przygotowali ten sztandar Najświętszej Dziewicy, zawsze doznają jej opieki, a oglądając oczami jej podobieństwo, niech je kształtują w swoich sercach. Niech trwają w niewzruszonej wierze i silnej nadziei, w miłości gotowej do czynu i w szczerej pokorze. Niech w cierpieniu zachowają męstwo, a w ubóstwie poczucie godności. Niech będą cierpliwi w przeciwnościach, w powodzeniu otwarci na potrzeby bliźnich. Niech wprowadzają pokój i sprawiedliwość. Niech przechodzą drogami świata w miłości ku Tobie i braciom i dojdą do wiecznej Ojczyzny, w której Najświętsza Maryja Panna wstawia się za nami, jaśnieje jako Królowa przez Chrystusa Pana naszego. Amen.